Cześć wszystkim! Dzisiaj na tapet bierzemy kolejną internetową dramę. Tym razem między Nitrem a Piotrem Szeligą. Co dokładnie się wydarzyło i o co poszło, oglądajcie do końca, bo temat jest naprawdę gorący. Nitro, czyli Sergiusz Górski, znany z ostrego języka i bezkompromisowych opinii, po ćwierćfinale turnieju YFL w CounterStrike postanowił skrytykować Piotra Szeligę. Według Nitra zachowanie Szeligi na serwerze było co najmniej dziwne, ale co dokładnie mu zarzucił? Nitro nie gryzł się w język. W ostrych słowach zarzucił Szelidze nieodpowiednie zachowanie podczas rozgrywki. Nie zabrakło słów o braku profesjonalizmu, słabych umiejętnościach i sporej dawce irytacji. Oczywiście Szeliga nie pozostał dłużny. Skomentował całą sytuację, twierdząc, że krytyka Nitra była przesadzona i wyrwana z kontekstu. Twierdził, że to tylko zabawa, a Nitro zrobił z tego niepotrzebną aferę. Kto miał rację? Cała sytuacja szybko rozniosła się po internecie. Część widzów poparła Nitra, twierdząc, że słusznie zwrócił uwagę na nieodpowiedzialne zachowanie Szeligi. Inni natomiast bronili Piotra, zarzucając Nitro nadmierne dramatyzowanie. Drama na pełnej. Co sądzicie o całej sytuacji? Czy Nitro miał prawo krytykować Szeligę? Może przesadził. Dajcie znać w komentarzach, a jeśli podobał wam się materiał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie po więcej internetowych newsów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.